No cześć, cześć, witajcie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj, moi drodzy, z Minecrafta. No jak widzicie, znajdujemy się tutaj na takim oto wybrzeżu. Pewnie już się większość z was domyśla, że będziemy dziś robić achievement. No, podejrzewam, że już wiecie z tytułu. Będzie, ale dla tych, co nie wiedzą, no to przypomnę, że będziemy robić osiągnięcie The Healing Power of Friendship, czyli uzdrawiająca moc przyjaźni po polsku. Ten achievement jest dodany do gry, wchodzi w skład update'u 1.17, czyli ze zeszłego update'u, bo teraz aktualnie mamy wersję 1.20, więc no trochę update'ów minęło, kilka lat to temu było. Ale nadal ten achievement nie jest jeszcze przez wszystkich znany, nie jest przez wszystkich zrobiony, więc ja pomogę tym właśnie osobom dzisiaj i pokażę wam, jak go zrobić. Okej, przejdźmy do konkretów, czyli do robienia właśnie tego osiągnięcia. Mam tutaj takiego oto utopca lub topielca, jak wolicie. To jest taki mob w Minecrafcie, który jest od wersji 1.13. Ogólnie chodzi z nim o to, mam tutaj także wiadro z axolotlem, czyli takim mobem także, który jest od wersji 1.17, jak to osiągnięcie. I ja już zaraz tłumaczę, o co chodzi. No to tak, no to musimy postawić tego axolotla i trzeba zrobić tak, żeby ten topielec zaatakował naszego axolotla i my mu wtedy pomożemy i właśnie pomożemy mu zabić tego topielca i wtedy dostaniemy efekt regeneracji. Wiem, troszeczkę skomplikowane, ale zaraz wam pokażę, o co chodzi. Tylko ja tutaj zaczerpnę tlenu, bo już mnie bije, widać. Schodzi mi tutaj HP. Okej, no to najpierw trzeba wypuścić tego topielca z wagonika. Bo ja go tutaj... Właśnie tak, mamy topielca oto takiego. Ja zaczerpnę tlenu i zaraz wam pokażę, o co chodzi. On musi być pod wodą, ale nie może mnie... No dobra, postawmy sobie tutaj axolotla i on, jak widzicie, zaatakował axolotla i ja teraz pomagam axolotlowi naszemu. O! No i jak widzicie, dostałem efekt regeneracji, nasz axolotl także się regeneruje.
Udaje nieżywego, ale tak naprawdę się regeneruje. Coś jak niektóre zwierzęta w prawdziwym życiu. Mamy właśnie już to osiągnięcie zaliczone. Naszego aksolotla tutaj zabierzemy lub po prostu niech idzie w świat, bo ja już go nie potrzebuję, to było tylko dla potrzeb odcinka. Więc ja będę już kończył ten odcinek. Jeśli wam się odcinek spodobał, to stawcie łapkę w górę i napiszcie jakiś pozytywny komentarz, bo ja wszystkie komentarze czytam i przypinam serduszka komentarzom, więc moim zdaniem warto. A ja już nie przedłużam i kończę ten odcinek. Trzymajcie się, do usłyszenia już w kolejny piątek i cześć!